Przekażmy Bumblebee wesołą nowinę. Mamy wreszcie statek. Wynosimy się.
Ziemianie, tyle dla was zrobiliśmy. Nie macie pojęcia, jaki los na siebie ściągacie.
Co? Co tym razem? O co chodzi? Nie widzisz, że to wszystko mnie trochę przerasta?
Nie rozumiecie, kto tu pociąga za sznurki. Kiedy walczyłem ze zbudowanym przez was prototypem, wyczułem w nim obecność Megatrona.
To ten Decepticon, który rozpętał wojnę?
A myślisz, że jak K S I zbudowało te swoje roboty, he? Mieli cały zapas urwanych deceptikońskich łbów i hurtem ściągali z nich dane. A ja robiłem za patologa, stary. Bez pensji, bez ubezpieczenia, nic. Tylko że widzisz, mózg Megatrona nie był tak martwy, jakim się zdawało. Dostarczył im dane, a jakże? Po co? Żeby zbudowali mu nowe, lepsze ciała. A wtedy wszczepił w nie swoje wredne, szatańskie chromozomy. Miały takie wredne, czerwone oczka. Bałem się, że mi się zagnieżdżą w lokach. Do tej pory się trzęsę. K S I może i mu nadało seksowną nazwę Galvatron, ale tak naprawdę to Megatron w nowym ciele.
Wiedziałeś to i ich nie ostrzegłeś?
Dziewczynko, robili mi takie rzeczy, że wierz mi, jestem usprawiedliwiony. A Megatron od samego początku nimi manipulował. Gdyby nie on, nawet nie mieliby pojęcia, że ziarno istnieje.
Zaraz, jakie ziarno?
Ci agenci, którzy od początku na nas polują. Widziałam, jak wsiadają na statek i zabierają coś, na co tak mówili.
Słuchajcie, to było jakieś sześćdziesiąt milionów lat temu.
Na tysiące planet zostały zrzucone takie ziarna. Miały zmieniać życie organiczne w metal, z którego jesteśmy stworzeni. Nasi stwórcy zniszczyli wasz świat, żeby stworzyć nas.
A teraz Galvatron chce to zrobić ponownie. Chce aktywować ziarno w środku jakiegoś miasta i zabić miliony. Chce powiedzieć światu, kochanie, wróciłem.
Energia wybuchu zamieni miasto w jezioro roztopionego metalu. Megatron zbuduje z niego ogromną armię i na zawsze zetrze wasz gatunek z powierzchni ziemi.
Biedne chciwe dranie, ściągnęliście na siebie zagładę. Ale to nie mój problem. <laughs> Ja się wynoszę. W sumie nieźle na tym wyszedłem. Znów jestem wolny.
Przejmiemy ziarno, zanim Galvatron to zrobi.
Pekin, Chiny.
To ziarno sprawi, że nasza firma się odrodzi. Dzisiaj nam je dostarczą, a za miesiąc bezpiecznie je aktywujemy na pustyni w Mongolii i stworzymy zapas transformium na setki lat.
Tato, nie chcę już uciekać i kraść.
No, mamy gdzie spać.
Jasne, jedno włamanie więcej.
Jak byłem w twoim wieku, lubiłem zaszaleć. Dziewczyny, samochody. Ale odkąd jest Tessa, jedyne, czego pragnę od życia, to żeby była zdrowa, szczęśliwa, bezpieczna. Zawsze myślałem, że będę umiał jej to zapewnić. Ale nie umiałem. I nie będę. Więc oby ktoś inny umiał. Dzięki, że tu z nami jesteś, Leprechaun.
A ja dziękuję, że mnie jeszcze nie zastrzeliłeś.
Jeszcze zdążę.
Coś tak czułem.
Przechwyciliśmy zaszyfrowaną wiadomość. Joshua Joyce kieruje się do chińskiej filii K S I w Kantonie.
Cześć, ważniaku. Twoja firma nieźle narozrabiała.
Obyś miał cholernie dobrego adwokata.
Mówisz? Obyś ty miał lepszego, bo będziesz odpowiadał za zniszczenie całego miasta. Mówię poważnie. Zhakowano ci sprzęt, prototypy są zainfekowane, a twój Galvatron zamierza przejąć ziarno. Słuchaj, mówię do ciebie jak wynalazca do wynalazcy, okej? Nie pozwól, żeby Galvatron znalazł się w zasięgu ziarna.
To ja stworzyłem Galvatrona. Kontroluję go.
Obaj wiemy, że jest inaczej. To on kontroluje ciebie. Jak szybko dolecimy tym na drugą półkulę?
Bardzo. To statek kosmiczny. Jeśli mamy ruszać, to teraz.
Masz prawo do normalnego życia. Zrobimy, jak postanowisz. Poddajemy się, czy brniemy w to dalej?
Ma jaja. Pewnie po matce.
Jak raz masz rację.